Droga do wolności. Tak wygląda droga do wolności, słuchajcie. Ja myślę, że każdy by chciał tą drogą podążyć. Da się zakręć. Uwielbiam klimat tego miasteczka. I tak pięknie wszystko zadbane. <laughs> Co? Nie poznaliście mnie? Ja siebie też nie poznaję w tej masce. I o czym dziś będzie? Pewnie łatwo się domyśleć. O maskach, o odgrywaniu ról i byciu aktorem na scenie życia. I ten klimat tego miasteczka przepiękny, cudowne stare wille. I pewnie się zastanawiacie, gdzie teraz jestem. Zdradzę wam kawałek tajemnicy. <laughs> Jestem przed restauracją bardzo znanej restauratorki. Nie powiem nazwiska, żeby nie robić reklamy. Powiem tylko tyle, że bardzo chciałabym mieć takie włosy, jak ona. To ruszamy w dalszą drogę i dalszy ciąg opowieści. I dalszy ciąg historii miasteczka w fotografiach. I do zrobienia tego filmu zbierałam się dość długo. I żeby go nagrać, to miałam co najmniej dwa powody. Pierwszy to obserwacja poczyniona wiele lat temu, ale spostrzeżenia nadal aktualne. Jak często w życiu przywdziewamy maski osób, którymi nie jesteśmy. Często na skutek oczekiwań otoczenia albo dążenia, żeby być kimś innym niż jesteśmy. I żeby nie było, ja też byłam w takiej roli. Kiedy po skończeniu szkoły modelarskiej mogłam iść na Akademię Sztuk Pięknych albo chociażby na weterynarię, to na skutek głosów płynących z otoczenia przywdziałam maskę pani, która zajmuje się liczbami. I ani tego nie czułam, ani nie lubiłam. Tak było. I takie to są te maski. Mogą być takie piękne jak ta, ale mogą być też szpetne. No i dalej. Teraz w kierunku starej, przepięknej, wyremontowanej papierni.
A drugim powodem, dla którego nakręciłam ten film, jest historia bardzo znanego aktora, który całym swoim życiem pokazywał, najpierw nieświadomie, później świadomie, jak to jest grać w życiu rolę. Mam tu na myśli Jima Carrey i rolę w filmie Maska i Truman Show. Jak nie widzieliście filmu Maska i Truman Show, to warto je zobaczyć. Być może nawet zanim obejrzycie ten film do końca. No, ale nagadałam się, ale nie powiedziałam wam, gdzie jestem. Jestem w miasteczku Konstancin Jeziorna. A że klimat mojego filmu <laughs> zbliżony jest do klimatu tutaj panującego, to postanowiłam go tutaj nagrać. To przepiękne miasteczko z cudowną roślinnością, z cudownym parkiem zdrojowym, z przepięknymi, niepowtarzalnymi uliczkami i starymi willami. No i ta stara papiernia. A miejsce to jest piękne o każdej porze roku, co również wam pokażę. Ale ten mój spacerek to podzielę pewnie na kilka podspacerków, bo ciężko by było to wszystko pokazać naraz. I miałam wam pokazać to miejsce o różnych porach roku. I pokazuję. I też jest urokliwie. Zobaczcie, jak fajnie te kaczki wyglądają. I zobaczcie, ile kaczek. A swoją drogą zawsze zastanawiałam się, jak im nie jest zimno. I jak wam się to miejsce podoba zimą? <laughs> Ma to swój urok. Ale muszę przyznać, że ja zdecydowanie wolę to miejsce latem. I jeszcze zaczęło sypać. Zdecydowanie nie moje klimaty. Ale dam radę, bo zawsze daję.
Ale zapomniałam wam powiedzieć, że na papierze robionym w tej papierni drukowano kiedyś Kurier Warszawski. Przepięknie odbudowana papiernia. I pewnie chcielibyście zobaczyć. <laughs> To zapraszam kawałek. Pokażę co nieco. I wspaniale połączone stare z nowym. O, a ten nie ma maski. Pewnie nie musi. Pewnie jest sobą. I jaki urokliwy kanałek. Nie dość, że cudownie połączone stare z nowym, to jeszcze tak wspaniale wkomponowane w elementy przyrody. No mistrzostwo. Trzeba to czuć sercem. A nie mówiłam, że tutaj jest przepięknie? To wnętrza odrestaurowanej starej papierni. A ja mam teraz czas na małe co nieco. <laughs> Na pierwsze śniadanko. Jak pięknie połączona historia ze współczesnością. Ale wróćmy do głównego tematu. I zanim przejdę do Jima Carrey, powiem może o tych rolach, które gramy my sami. I od razu mówię, dla tych, którzy są na początku swojej drogi, ten film może wydać się trudny, dziwaczny, ale zaufajcie swojej intuicji. Skoro go oglądacie, to jest jakiś głębszy powód ku temu, który w odpowiednim momencie się ujawni. A widzicie łabędzia siedzącego na gnieździe? No piękny.
Ojej, słuchajcie, jajka ma. Czy wy widzicie cztery jajka? Dwa, słuchajcie, sześć jajek jest. Sześć jajek wysiaduje. No czegoś takiego to jeszcze nie widziałam. Nie będziemy mu przeszkadzać. Jakie dźwięki wydają. Jaką główkę ma mokrą. A kończąc wątek starej, przepięknej papierni, powiem jeszcze, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku budynki prawie całkowicie spłonęły. <laughs> I tak pięknie zostały odrestaurowane pod okiem konserwatora zabytków. Pięknie! Taka to wolność. A zdradzę Wam pewną tajemnicę. Wiecie, dlaczego w moich filmach ludzi nie widać? Dlaczego dzisiaj jest wszystko zamknięte? Bo moja rola w tym przedstawieniu tutaj, w tym życiu, to rola bohatera, który gra o piątej rano, <laughs> kiedy wszyscy jeszcze śpią.